Dobra, witam wszystkich serdecznie. Jeszcze sekundę. Jest, pięknie, udało się, w końcu jesteśmy po prawej stronie Destroyer, czy po lewej stronie Destroyer, czyli innymi słowy nikt inny jak Kas. Jego przeciwnikiem w dniu dzisiejszym jest Inori. Zapraszam serdecznie do oglądania tego wszystkiego. Mapa, nie mam najmniejszego pojęcia, jak się nazywa, Terran kontra Protoss, bardzo ciekawe, już pierwszą rzecz, którą widzę na tej mapie, dobrze rozstawiony czołg i ta baza ma przechlapane, że się tak wyrażę, można to ją ostrzeliwać. Z tyłu dużo miejsca do latania mutalami i wbijania się, ale z tyłu na mapce też jest tego trochę wszystkiego. Witam Was bardzo gorąco oraz serdecznie, ja nazywam się Emil. Ustawmy tylko jeszcze dobrze tutaj wyniki, że się tak wyrażę, żeby się nie dublowały i możemy zaczynać dalej możemy dalej lecieć z grą. A najnormalniej w świecie schowajmy po prostu, schowajmy to. Więc Heart of the Swarm, dodatek, pierwszy mecz no, na żywo, który streamuję. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, co zobaczymy i będziemy się uczyć wszystkiego od zera, bo nie miałem czasu podążać. Zatem zobaczmy, nowych budynków żadnych jak nie było, z tego co widzę nie ma, ach ta szkoda. No szkoda, będziemy za to mieli nowe jednostki, no ale najprawdopodobniej widzimy tak, jest normalny gaz ze strony Protossa, ilość workerów pokazuje się. To jest o tyle ciekawe, bardzo ciekawe dla osoby, która ogląda to, ale też na razie jest, gracze widzą to, co się dzieje. To, co się dzieje, ile jest tych harvesterów, gracze też widzą. Co wydaje mi się na dłuższy, to jest plus i minus. No minusem jest mniej więcej to, że na tym... Plus i minus, plus i minus. Zawsze była taka fajna rzecz, że to było coś, o czym trzeba było pamiętać, o czym trzeba było sprawdzać. Teraz zerkniemy 13 workerów, a muszę ich dobudować. Czy będzie miało to wpływ na najwyższym poziomie? Nie, zero wpływu moim zdaniem. To chociaż czasami na takie minimalne wpadki typu wyślę 5 harvesterów do roboty i od tego się nie zorientuję. Czasami to się zdarzało na wyższym poziomie, rzadko, no ale myślę, że teraz tego ominiemy. Zobaczmy, są tutaj fajna nowina. Grałem na tej mapie kiedyś, o Boże, ale bęcki na niej dostałem, sobie właśnie teraz przypomniałem. Mamy kamienie, które można zniszczyć i to się wtedy tutaj pięknie zasypuje wszystko. Przeciwnik nie może wejść, tylko 500 HP, powiedzmy sobie tutaj punktów życia, plus 3 armor, więc trochę czasu trwa, aż zostanie zniszczone. No i co tam ciekawego u Zelota? Pilnuje, żeby nikt się nie przedostał do środka, więc chyba Inori będzie coś kombinował. Czy jest Mothership Core? Jeszcze go nie ma. To jest bardzo fajna rzecz do obrony. Może sobie taki bardzo, bardzo wolny, ekstremalnie wolny stateczek latać, ale atakuje. Jest zakolejkowany już Mothership Core, więc szybko się robi, jak widzimy. To jest tylko i wyłącznie 50 sekund.
To jest tyle samo co Stalker, ale jest potężniejszy od niego. No jeden minus to, że strasznie wolno chodzi. Bardzo mądrze Kas przyblokował tutaj poprzez Engineering Bay możliwość postawienia szybkiej ekspansji. Zastanawiały mnie właśnie te otwarcia Protossa teraz przy Mothership Core, no to jest chyba ten, widzicie, jak to strasznie wolne jest, ale co jest fajne. 45 obrażeń zadaje podczas ataku, zasięg 10, więc niczego sobie chyba został zwiększony ten zasięg w którymś z ostatnich patchy. Co jest ważne, jak będzie miał już 70, ile tej energii jest, 100 energii, wtedy może być użyty do obrony. Trwa to, ile sekund to trwa, zobaczmy dokładnie, uczmy się tego wszystkiego razem z wami, 25 sekund, no ale wszelkiego rodzaju pushe i cheesy mogą być to już mogą być odparte no może nie z wielką łatwością, ale na pewno już coś takiego jak Turaksy nie będą aż tak mile wchodziły lub coś w tym stylu. No, próbuję tutaj Inori jak najwięcej szkód zrobić, wydaje mi się, że zbyt dużo tutaj nie zrobił, no co zabił dwóch Marinesów. Nie opłaciło mu się to, z tego co zauważyłem. Niekoniecznie, jeszcze do tego wszystkiego Stalker oberwał. Co my tutaj mamy? Mothership Core, ofensywny Mothership Core, czy mi się wydaje? Tak też jest. Więc Inori postanowił przylecieć swoim Mothershipem, którym swoim rdzeniem statka matki. Nie wiem, jakoś trzeba będzie to nazwać fajnie. Przylatuje więc korem do bazy, żeby harasować linię wydobycia, co szczerze powiedziawszy na tej mapie jest zarąbistym pomysłem, bo będzie musiał się ruszyć Kas ze swoimi jednostkami. Zobaczcie, ile tutaj jest zadawane obrażenia, to jest aż 45, czyli jedno pacnięcie i nie ma SCV-ki. To może być bardzo niebezpieczne. Energia w setce już jest, z 2-3 jednostki mogą być zabite. Oczywiście ucieknie tutaj, to nie będzie wielki haras, ale zmusi Kasa do wyjścia. No i ciekawa zagrywka ze strony tej Protossa. Zasięg 10, więc już lada moment będzie można to odpalić. Już się szykuje. No i odpalamy to, czy jeszcze nie? Zbierają się Marinesy. To będzie ciekawe, no bo też Marinesy są jednostrzałowe. Widzimy, jak to wygląda teraz. Ostrzeliwuje Marinesy, nie są w stanie podejść, ależ to jest wredny sposób, żeby cokolwiek zagrać. Marinesy padają jeden za drugim. Nie ma możliwości obrony się w żaden sposób tutaj Kas i właśnie się teraz patrzy i zastanawia, o co biega. No i to jest beta, to są te przyjemne początki bety. Haras jednostką, która miała nie pozwalać harasować. 18 <laughs> jednostek zabitych, 31 do 37. No to już wiem, co będzie potrzebne. Wieżyczki wcześniej będą potrzebne przeciwko harasowi od Mothership Core. No ale to jest możliwe tylko przy powietrznych close air spotach. Trzeba będzie to brać pod uwagę, tworząc mapy, albo w jakiś sposób zniszczyć Mothership Core, tak że na przykład nie będzie mógł wylatywać dalej od Nexusa. Że zostanie tutaj przypisana na przykład do odległości jakiejś takiej maksymalnej między Nexusami, będzie mógł się co najwyżej poruszać i wtedy, no, ciekawie to wyglądało, powiem szczerze.
Jak widzimy, powolutku to sobie leci. Jaka to jest prędkość na tym czymś? 0,47. To nie wiem, larwy chyba są szybsze, jak są przerzucane przez Marinesy gdzieś tam dalej. No ale to trzeba przyznać, była ciekawostka, dosyć ciekawa ciekawostka, że się tak wyrażę. Zasięg 10, zasięg na wieżyczce natomiast jest, tak chciałbym się tutaj upewnić, 7, więc teoretycznie Mothership Core może niszczyć wieżyczki i może odstrzeliwać tutaj wydobycie, zanim cokolwiek będzie. Tylko pamiętajcie, jak zaczyna atakować, nie może się ruszyć, jest też mass recall, co nie zostało teraz to użyte, no podchodzi, Kas straci Inori Mothership Core, ale co było fajne, tak się zastanawiam nad jedną, już kolejny w drodze. Ile to cudo kosztuje? 50-50, przecież to jest tanie jak barszcz. Bardzo, bardzo tanie to jest, więc można robić, harasować Marines po prostu z grochówką, tyle to kosztuje. No ale dobra, faktorka już podleciała. 20 jednostek zabitych. I znowu przelatuje dalej. Mothership Core będzie dalej chciał harasować. No tak naprawdę wystarczy zabić dwie jednostki i to się już w pewien sposób opłaca. Przy czym robi się 50 sekund, no trochę to się robi. To jest ten taki jeden minus, że na początku musi Protoss jak najwięcej oczywiście produkować armii. Upgrade'y 1-1. Co natomiast u Kasa nowego? Czy coś nowego Kas nam tutaj pokaże, czy gra staro old school? Wygląda na to wszystko, że jest old school totalny. Nic nowego się tutaj nie pojawia. Ciekawie, ciekawie. Dlaczego? Pewnie dlatego... Jakie teraz budynki? Ogólnie rzecz ujmując, ma Terran. Zabrali mu Warhounda, więc z faktorki nie może nic nowego zrobić. Jest trochę lepszy Reaper, Widow Mine, ale to z faktorki. Na razie tego nie widzę. Battle Hellion, które nie są produkowane, bo nie ma faktorki. Więc Kas gra Wings of Liberty. Skrzydłami wolności. Bardzo mądrze Inori tutaj przyblokował rampę. Nie spada, wszystko w porządku się dzieje. Czy przeciwnik nie mógł się wbić do niego, tak się wyrażę. No i dalej ciekawie to wygląda wszystko. Zobaczmy, wychodzi już Inori, dwa kolosy, zeloty, no ten straty dosyć duże dla Terrana, 24 jednostki zabite. Ile harwesterów padło? 6 harwesterów. Świetny ten haras był, naprawdę świetny. A teraz może być jeszcze Mothership Core robiony gdzieś bliżej, tylko gdzie on jest? Jest, to jest fajne. Do obrony idealne przeciwko dropom. Stoi tutaj, pilnuje. Co jest jednak ciekawe, wikingi jakie mają zasięg, przypomnijmy sobie 9, więc nawet jak wiking chciałby podlecieć, żeby to zniszczyć, no i kamienie jest zniszczone, bo to trzeba było zrobić w którymś momencie i tak.
Na razie tutaj chce Kas, dlaczego je zniszczył, teraz je jeszcze raz niszczy? Nie chciał, żeby jego armia była podzielona. O to chodziło, że jakby wychodził, gdyby w odpowiednim momencie zaatakował Protos, to już lekko zniszczone kamienie chyba wtedy mógłby podzielić to. Zobaczmy, jest Gravity Drive, Blink plus 2 do ataku, a u Kasa 1-1. Co ciekawe, jest też nie mam najmniejszego pojęcia, jaki jest wynik. Co tutaj mamy? Uuu, drop, 3 zeloty. Tutaj trzeba szybko przelecieć nad tą wieżyczką. No, dropły te speed zeloty, już zostały zdropowane. No i Haras właśnie trwa w najlepsze. Gdzieś tutaj z tyłu najprawdopodobniej znowu podleci Kasy, już wysyła wikingi, żeby złapały cokolwiek tutaj jest. Widzimy prędkość 2,75, a 3,37 i na dodatek udało się schować na chwilę, a zeloty przyszalały. Ładny haras wydobycia. Terran, biedny Terran był najmocniejszą rasą w początkach bety, kiedy był Warhound, ale ono był totalnie przegięte. Udało się dorwać. A teraz nie mam pojęcia, co on może robić tutaj ciekawego. Podobno jest tam w planach coś nowego zrobić, może Warhounda zmienić. Szybko zrzucony Extra Supplies. To 50 minerałów w plecy, niestety, 50 minerałów, 200 parę minerałów w plecy, z tego względu, że to mógł być zrzucony jakiś muł. No i co? Marinesy, marudery, marinesy na zewnątrz, marinesy w środku, marudery na zewnątrz. To ma być ta twarda tkanka. No i jest Purify, było rzucone, ale szybko zostało zniszczone. No i w tym momencie kolos, należy się jak najszybciej pozbyć tych kolosów. Pięknie podzielona armia terańska, kolosy za chwilę też zostaną chyba zniszczone, ale czy zostanie coś z armii Terrana? Nie, Terran nie dał rady. Oberwał mocno, chyba troszeczkę za bardzo wierzył w swoje siły. 2-1 upgrade, za to już się zbierają, Kas miał zbyt potężną armię do tego wszystkiego. Wikingi zniszczyły kolosy, no i teraz Terran daje tutaj radę. Chyba trochę za mało armii było Protosa, tyle można powiedzieć, no i nie wiem, ten Mothership Core w złym miejscu postawiony, no nie mam pojęcia. Jeszcze tutaj próbuje się bronić Protos, ale to nie wygląda zbyt dobrze dla niego. Za chwilę zostanie zniszczony. Ekspansja pada, czy nie? No jeszcze zloty się pojawiają. Pada, GG. Nie wiem, jaki jest wynik, zaraz się dowiem.